A wszystko dlatego, że na starość to mężczyzna taki uparty się robi, że po prostu wytrzymać trudno. No nic nie trafia, jak do ściany.
Ale w czym ja niby taki uparty się robię, Michałowo?
Ja o strachu mówię, nie o księdzu.
O, to przepraszam, zamyśliłem się.
Co za przyjemność ciągle na tę ławeczkę chodzić. Przecież w jego wieku to nawet nie wypada. O, że mnie wstyd przed ludźmi, to on o tym nawet nie myśli w ogóle, bo to nie obchodzi. Do tego już się przyzwyczaiłam. Ale co to za towarzystwo, no? Solejuk kryminalista, Hadziuk głupszy od tych kus, co je hodują. I ten niewydarzony Pietrek, co to mógłby być jego wnukiem.
Uchwalone?
Na wieki wieków. A co pana Pietrka sprowadza?
Księdza Wykierego szukam, bo interes mam. Je u siebie?
Nie, chyba teraz nie je. Czyta jak zwykle.
Czyta.
Proszę, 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 niech pan przejdzie.
Wydarzony czy niewydarzony, ale za plecyma obgadywać nieładnie.
To nic takiego, Michałowo, dobry chłopak, raz, dwa zapomnij.
Ale ja nie zapomnę, żeby taki smarkacz uwagi mi robił.
No, a no tak, karygodne, oczywiście.